No, dzień dobry. My we dwoje jesteśmy z grupy Dąbrowa Górnicza Archery, kolega z grupy rekonstrukcyjnej Utgard.
Z Gliwic.
Z Gliwic.
Strzelamy dzisiaj taki mały turniej rekonstrukcyjny, łucznictwo tradycyjne. Przestrzeliliśmy 11 celów. Dobrze nam poszło.
Przednia zabawa. Spotykamy się tutaj ze znajomymi. Lejwku.
Za godzinę będziemy organizować turniej bojowy, będą pojedynki wojowników, turniej 1 na 1 i jutrzejszego dnia będzie turniej drużynowy.
Plus 15.
Nie puszczasz tego, nie poprawiasz.
Idę, podłapiłem trochę technik od konkurencji.
Ale on jest fajny.
Unikam zdjęć, proszę. A zwłaszcza gazetowych.
Chcecie mieć zdjęcie dzieci? Raczej mnie nikt nie rozpozna.
Nie jest taki tępy jak drewno, bo to jest kompozyt bambus.
W mocnych jest fajne to, że nie trzeba za bardzo naciągnąć, i tak strzała leci, nie? To jest mega plus.
Mocny jest dobry na dalsze odległości, że nie musisz brać tego lobu.
W zasadzie to może się uda, że ty. A co ty robisz?
132 punkty.
Piotr Kopeć.
Piotruś Kopeć.
Zapraszamy. Mamy medali.
Gratuluję.
Gratulacje.
Możesz sobie tu ładnie stanąć.
142.
Pierwsze miejsce.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
188 punktów.
Nie mamy dużo fantów, więc
To zrobimy.
Urra!
Serio?
Co mamy, to dajemy. Tylko pierwsze miejsca niestety dostaną.
Urra!
A od sponsora ufundowany jest prezent za czwarte miejsce. A teraz kto ma czwarte miejsce?
Ania!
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 131 punktów.
Gratulacje. A nagrodę wręczy sponsor.
A kto jest sponsorem?
Masz łuk do wyboru.
Możesz sobie wybrać.
Ale aż tak.